Nie wiesz, co zrobić z białkiem. No z białka przecież się ubija beziki przepyszne.
Ale oczywiście, że tak.
Potem się robi bezę Pawlowa, a potem już wiemy, co z tym zrobić. No dobrze.
Ależ pięknie tam się dzieje. Mela i Tomek w kuchni rozwijają się w dalszym ciągu.
Ale u nas też bardzo ciekawie, bo znakomity gość, proszę państwa, pani Elżbieta Piotrowska-Rutkowska, farmaceutka i prezes Naczelnej Izby Aptekarskiej. Także nie byle kto.
Nie byle kto, dzień dobry. Oczywiście, witamy panią bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Ale zaprosiliśmy takiego gościa wspaniałego po to, żeby nam powiedział raz na zawsze, jak leczyć oczywiście objawy kaszlu suchego i mokrego. Czym to się różni i jakie syropy?
No bo zaczął się sezon.
No, pokasłujemy.
Można powiedzieć, że w pełni dokładnie. Mamy listopad w końcu.
Czyli stosujemy syropy na kaszel suchy i na kaszel mokry, ale bardzo ważne jest podczas doboru syropu. Oprócz tego, że na rodzaj kaszlu, to wiek pacjenta, a mianowicie, że dlaczego?
O.
Dlatego, że syropy dla osób dorosłych często nie są odpowiednie dla dzieci. Musimy zwracać uwagę na substancje, które znajdują się w syropach, ale te lecznicze, ale też i na substancje uzupełniające, jak na przykład cukier, alkohol. To jest bardzo ważne, bo osoba chorująca na cukrzycę nie może zażywać syropu zawierającego cukier, więc tutaj podczas wyboru takiego syropu musimy zwracać uwagę nie tylko na jego działanie, ale też przede wszystkim na wiek pacjenta i choroby współistniejące, które pacjent może mieć.
Czyli czytamy etykietę przede wszystkim, żebyśmy mieli wiedzę na ten temat.
Czytamy etykietę, ale przede wszystkim to idziemy do lekarza, jeżeli mamy taką możliwość, albo idziemy do apteki i pytamy farmaceutę, który syrop poleciłby na kaszel i objawy tego kaszlu. Informujemy farmaceutę o objawach tego kaszlu. Wówczas farmaceuta udzieli porady, czyli zaleci albo syrop na kaszel mokry, albo na kaszel
O właśnie.
No dobrze, ale to czym się,
suchy.
No właśnie o to chodzi.
bo ja prawdę mówiąc nie wiem, czy ja mam suchy, czy mam mokry i przychodzę i kaszlę temu biednemu farmaceucie.
Czym ona się... Ja też nie wiem.
<laughs> Jak?
Te syropy mają inne składy.
No dobrze, i czym się różnią?
Syrop na kaszel suchy zawiera substancje, które hamują odruch kaszlowy. Często są to substancje, które działają bezpośrednio na ośrodkowy układ nerwowy, jak kodeina, dekstrometorfan czy butyramina. I wówczas tak, oczywiście, no, <laughs>
I to są zdrowe substancje, to znaczy one nie szkodzą nam na nic. Te butyramina mi tak się źle jakoś
Możemy być
nie
kojarzy.
spokojni.
szkodzą, jeżeli stosujemy je zgodnie z zaleceniem lekarza, farmaceuty bądź producenta.
<laughs> Zabrzmiało.
One nie szkodzą. Musimy czytać faktycznie ulotki i słuchać tego, co farmaceuta mówi w aptece. Czyli jak jest kaszel suchy, to stosujemy takiego rodzaju syropy.
Po to, żeby go powstrzymać, ten kaszel, bo on drażni nam gardło.
Tak, po to, żeby tak drażni. Ale jak już powstrzymamy kaszel, to albo jesteśmy w trakcie powstrzymywania, to też często stosujemy preparaty roślinne zawierające porost islandzki czy babkę lancetowatą czy prawoślaz, żeby łagodził właśnie te podrażnienia gardła i krtani, które pojawiają się z chwilą pojawienia się kaszlu suchego. Natomiast syropy na kaszel mokry są inne, mają inny skład, zawierają ambroksol albo karbocysteinę, albo na przykład wyciąg z bluszczu, który jest bardzo dobry.
I one jak gdyby tną tą wydzielinę i powodują oczyszczenie drzewa oskrzelowego.
Czyli że łatwiej ją odkrztusić, tak?
Łatwiej ją odkrztusić.
No dobrze, ja zapytam o to, a dwa w jednym. Jeśli wybieramy taki syrop, który no jednocześnie jest na kaszel mokry i na suchy, czy to jest dobry wybór?
Zalecam jednak stosowanie syropów na określony rodzaj kaszlu. Syropy, które stosowane są na kaszel mokry i suchy, są to syropy, które posiadają w sobie przede wszystkim składniki roślinne, które oczywiście są zdrowe i zalecane, natomiast jak już mamy kaszel, no wiemy jakiego rodzaju, stosujemy preparaty, które szybko zadziałają i pomogą nam pozbyć się dolegliwości.
No tak, bo to tak jakby leczyć dwie choroby jednym lekarstwem, dwie różne.
No właśnie, dwa w jednym.
To na koniec jeszcze tylko prosimy o podsumowanie. A dla dzieci? Na co powinniśmy zwracać uwagę w syropach dla dzieci?
Są to syropy dedykowane specjalnie dla dzieci, posiadające skład ilościowy i jakościowy odpowiedni, czyli jeżeli mówimy, że jeżeli chcemy syrop dla dziecka, to informujemy farmaceutę, że to ma być syrop dla dziecka i wówczas takim preparaty zawierające bluszcz są odpowiednie dla dzieci, ale też i preparaty zawierające substancje chemiczne, czyli informujmy, pytajmy farmaceutę i lekarza o tych dolegliwościach.
No tak. Bo czasem nawet ktoś prosi, no idź kup mi jakiś tam syrop, bo idzie akurat do apteki i nie powie dla kogo, więc musimy mówić, że dla dziecka.
Możemy stosować, robić syrop w domu, syrop z cebuli.
O, czyli cebulę po prostu zasypujemy cukrem, prawda?
To jest bardzo... Tak, zasypujemy cukrem. Jest to syrop, który stosujemy w przypadku kaszlu suchego i mokrego. Ma bardzo dobre działanie i składniki, które działają przeciwbakteryjnie, przeciwwirusowo i przeciwgrzybiczo.
Mhm.
Więc jeżeli chcemy stosować domowe sposoby, no to polecam syrop z cebuli.
Nie zamierzam mieć kaszlu ani chrypki, drodzy Państwo.
Ja również życzę tego nam wszystkim, żeby nie było.
I Państwu życzymy również tego.
Dziękuję bardzo. Elżbieta
Dziękujemy za wizytę.
Dziękuję bardzo.
Piotrowska-Rutkowska.
Pani prezes, dziękujemy serdecznie, a my zobaczmy, co dalej w naszym programie.